Odnotowujemy stały wzrost ilości banków, który do nas przystępuje. Jeśli chodzi o rozwój systemu ochrony, to można powiedzieć, że wszedł już w fazę dojrzałości. Wszystkie podstawowe prace, które były niezbędne do sprawnego funkcjonowania systemu ochrony, zostały zakończone. Zresztą sam proces wydawania decyzji o uznaniu systemu ochrony wymaga, aby te mechanizmy podstawowe wymagane prawem prawidłowo funkcjonowały. W tej chwili koncentrujemy się na doskonaleniu mechanizmów wewnętrznych, głównie dotyczących monitorowania ryzyka. Wprowadziliśmy system wczesnego ostrzegania, który pozwala nam na podstawie analizy głównie danych sprawozdawczych, bo nie staramy się od banków pozyskiwać czy zobowiązywać banki do przekazywania nam większej informacji. Ta informacja sprawozdawcza, która przekazywana jest do Bankowego Funduszu Gwarancyjnego, do Narodowego Banku Polskiego i KNF-u, jest wystarczająca, żeby właściwie zbadać kondycję banku. Staramy się wychwytywać sygnały, które wcześnie informują nas o możliwym wystąpieniu trudności. Dokonujemy bardzo szczegółowej analizy wtedy sytuacji banku i przechodzimy do działań, które my określiliśmy jako działania wczesne, prewencyjne, rozmowy z bankiem, ustalenia sytuacji i wspólnego wypracowania działań, które mogą poprawić sytuację banku. Ale także wspomniałem o wyzwaniach, przed którymi stoimy. Tych wyzwaniami zarówno zewnętrznymi, jak i wewnętrznymi. Zewnętrzne to w dalszym ciągu wyzwania regulacyjne, które nas czekają, choćby w tej chwili wdrażane nowe zasady dotyczące całego systemu kontroli wewnętrznej. Rekomendacja H, która będzie musiała być od nowego roku wdrożona. Przygotowaliśmy tutaj dla banków, które są uczestnikami systemu ochrony, cały pakiet wytycznych, które pozwolą przez ten proces w miarę bezpiecznie przebrnąć. Dostrzegamy także potrzebę czy wyzwania wynikające z tego, że system prawa, który jest stanowiony, nie daje nam pewności interpretacji rozwiązań, które się tam znajdą. Mogę tu wspomnieć choćby o rosnących wymogach kapitałowych z tytułu nałożenia nowego buforu, bufora systemowego 3%, który będzie obowiązywał od nowego roku. Do tej pory nie mamy jasności, czy domiar, który przez Komisję Nadzoru Finansowego 4% na łączny współczynnik kapitałowy został wniesiony, czy on będzie obowiązywał, czy też Komisja Nadzoru Finansowego zdecyduje się na zastąpienie buforem systemowym właśnie ten domiar nadzorczy.
Niejasność jest, jeśli chodzi o system podatkowy, czy banki, które dokonują wpłat na pokrywanie kosztów funkcjonowania systemów ochrony i kosztów związanych z budowaniem wewnętrznych mechanizmów pomocowych, tak jak na etapie tworzenia zmian do ustawy o funkcjonowaniu banków spółdzielczych i wprowadzaniu przepisów dotyczących systemów ochrony, będą uznawane za koszty uzyskania przychodu, czy tak jak to się dzieje w tej chwili w niektórych przypadkach, kiedy interpretacje wydawane przez ministra finansów indywidualne kwestionują możliwość zaliczania do kosztów uzyskania przychodu właśnie tych wydatków banków spółdzielczych. To, co jest istotne, to aby wymogi, które są wprowadzane, były wprowadzane z wystarczającym wyprzedzeniem i aby było pewność co do zastosowanych rozwiązań. Wiele z tych wymogów wymaga dostosowania systemów informatycznych, a tego z dnia na dzień się nie da wykonać. Oczywiście ze swojej strony staramy się wspomagać uczestników systemu ochrony, banki, które do nas przystąpiły w dostosowaniu się do tych regulacji, ale też praktycznego wykorzystania choćby sprawozdawczości, które w ogromnych ilościach danych są przekazywane do regulatora i do instytucji nadzorczych. Już wewnętrznie wdrożyliśmy system oceny sytuacji ekonomicznej i kompleksowej oceny ryzyka banku na etapie takim szybkim, podstawowym, właśnie na podstawie sprawozdań finansowych, które są przekazywane. Banki zwrotnie tą informację otrzymują. Banki mogą wykorzystywać już w tej chwili w swojej pracy wewnętrznej także system oceny wskaźnikowej na tle grupy rówieśniczej, która jest przekazywana przez Komisję Nadzoru Finansowego. Stworzyliśmy taki system, aby w wersji edytowalnej, czyli wersji dającej się dalej przetworzyć na wewnętrzne raporty dla banku, dostarczać. Także wyzwań jest wiele, staramy się jak najszybciej na nie odpowiadać. Zdajemy sobie doskonale, że z regulacjami nie należy walczyć, należy bardziej poszukać drogi, jak je wdrożyć. Wynika to z tego, że większość regulacji jest do nas implementowana z prawa europejskiego. Jesteśmy członkiem Unii Europejskiej i niestety do tych wymogów, które są stawiane, wszystkie banki, także polskie, muszą się dostosować.